Podczas kwietniowej Komisji Rozwoju świdniccy radni zajmowali się sprawą gospodarki terenami zielonymi w mieście. A wszystko w związku z pismem jednego z mieszkańców, który uważa, że miasto jest zaniedbane, a gospodarka zielenią leży. Wnioski, jakie wypracowała Komisja Rozwoju po posiedzeniu, są bardzo ciekawe i być może będą asumptem do zmian, łącznie ze zmianą sposobu zlecania prac nad utrzymaniem tych terenów w mieście.
Mamy problem z tą zielenią, bo Świdnica obfituje w parki, nie tylko w parki, również w zieleń miejską i doskonale wszyscy wiemy, że ostatnimi czasy ta zieleń była zaniedbana. Pokazano w 2014 i w tym roku, że można doprowadzić te parki do lepszego stanu. Takim przykładem może być choćby park przy ulicy Pionierów. My na komisji nazwaliśmy to takim standardem podstawowym. Wystąpiliśmy do pani prezydent, aby dla takiego standardu, jak jest w tamtym parku, wyliczyć wszystkie koszty, przyjąć pewien harmonogram prac rocznych, koszenia trawy, sprzątania liści i wyszacować, ile to kosztuje. Będzie to podstawą dalszych analiz, bo być może będzie sytuacja, w której będzie to znacząca kwota i wówczas będzie trzeba się zastanowić nad zmianą sposobu dbania o tą zieleń. Natomiast podstawą musi być jakiś ogólnie przyjęty, zaakceptowany standard.
Zdaniem komisji trzeba jak najszybciej przystąpić do znalezienia nowych rozwiązań, które doprowadzą do prawidłowej gospodarki zielenią w mieście, a docelowo do tego, że nasze parki, skwery, trawniki i ogródki będą zadbane, czyste i oświetlone. Komisja wniosła o udostępnienie jej danych na temat wydatków, jakie w ostatnich latach poczyniono na świdnicką zieleń. Radni chcą oszacowania kosztów rocznego utrzymania założonych standardów przy obecnych rozwiązaniach ekonomicznych i przy rozwiązaniach alternatywnych. Alternatywnych, czyli na przykład w przypadku powołania własnej jednostki zajmującej się tematem.
Na pewno nie może być tak, że w sytuacji, kiedy nie stać nas na, może nie stać, nie sprzątamy tych parków z liści z roku poprzedniego, tak jak było to w latach poprzednich. Projektuje się nowe parki z urządzeniami, które są drogie i jeszcze będą kosztować w obsłudze bardzo dużo. No skończy się to tym, że za parę lat ani te urządzenia nie będą funkcjonować, a dziadostwo będzie dalej. Stąd myślę, że nasze podejście komisji jest zdroworozsądkowe. Zróbmy coś tak, żeby była alejka, było wysprzątane, wykoszone, żeby była ławka, najlepiej jeszcze latarnia, żeby oświetlić w nocy park, a nie zastanawiajmy się nad jakimiś tam śpiewającymi ławkami innymi.